Witam was wszystkie byczki, z tej strony Adrian Clarson, Scary Teacher, dawno nie było, kiedyś trzeba, prawda, wrócić do korzeni, lecimy na pełnej, babcia nie ma szans. Ty, tak dawno mnie nie było, że pewnie nie wiem jak grać. Nie zapomnij, słuchaj, zalajkować, zasupować, kochany, zasupować, zasubować, <laughs> ale lecimy na razie na pełnej. Dobra, będzie jakaś randeczka, dziadek zaplutek, babcia kartoflanka, po staremu wszystko. Mamy imprezkę.
You filthy humans! Did you touch my herbs? Run away, you two! Let's ruin Miss T's day with these herbs!
Co? Chłop coś powiedział? Mam wrażenie, ej, czy był kiedykolwiek jakikolwiek poziom, kiedy ten chłop coś powiedział, czy nie? Widzę, zaczynamy dodawać dźwięki do nas. My będziemy coś mówić zaraz, nie? Będziemy kłaść jakieś rzeczy i będą coś w ogóle mówić. I w ogóle ty, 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 drabina. Stara dobra. Drabina, czemu mi to robisz? Czemu mi dźwięk niszczysz? Czemu mi głos niszczysz? Dobra, musimy znaleźć jakieś zioła, tak? Oni mówili herbs, herbs, tam pipi, pipi, więc na pewno musimy znaleźć zioła. W ogóle nie mam gwiazdek, nie będę mógł sobie pomagać. A gwiazdki dużo kosztują, więc no będzie ciężko. Ale dobra. Będzie czego będę mógł obejrzeć reklamkę sobie, żeby sobie zdobyć jedną gwiazdkę. No dobra, później to może zrobimy. Halo, babciu, gdzie masz zioła? Babciu, kartoflu? Zaplutku, co tam? Nie ma ziół? Ty, no nie widzę, w ogóle drabina, drabina mi coś trochę przeszkadzasz, na, nie, nie ukrywam. Kocham cię całym sercem, słuchaj, drabino, ale, ale no, niestety. Po, położę cię tutaj, przydasz się przynajmniej na coś. Bum. Dobra, i są jakieś zio-, ej, to, o, co to? Halo? Halo, coś tutaj nowego? Nie, nie, nie ma nic, dobra. No dobra, trudno, bo drabina w ogóle trochę stoi tak jak nie drabina, ale dobra. Yy, czy, o, są zioła, są zioła, dobra, widzimy zioła. Pierwsza rzecz, zioła. Yy, no dobra, zioła są. Trzeba coś do nich znaleźć w takim razie. Trzeba pewnie jakiś, nie wiem, coś trującego znaleźć? Jakiś tam, nie wiem, nie wiem, coś, nie wiem, jakiś tam, nie wiem, może w kiblach coś będzie? No w kuchni będzie coś, prawda? No gdzie ma być, prawda? Prawda, babciu, gdzie ma być? <laughs> Co się stało w ogóle, ty? Ty pułapkę tam położymy, patrzcie. Patrzcie, to jest dwieście I Q moment. Moment dosłownie największego I Q, jaki istnieje na tym ziemi. Ała.
No tak, oczywiście, że jak powiedziałem, najlepszy I Q moment w moim życiu, no to musiało się stać coś takiego. Dobra, nieważne, nieważne, no dobra, trudno się mówi, no. Ketchup, czy ty tu zawsze byłeś? Mam wrażenie, że tu nie było ci zawsze. No bo że wyglądasz jakoś inaczej. Nie wiem, wezmę cię, bo cię wyglądasz dziwnie, no. O, ale ty, takiego, takiej kosy tu nie było. A, muszę je uciąć, dobra. No takiej kosy na pewno tu nie było. Ty, a mogę podejść do babci i tam ciasto jej rzucić? Czy patrzcie, patrzcie, uwaga. To będzie uwaga. Babciu, nie kozacz, bo mam, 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 mam ostre narzędzie w dłoni. No uwaga, cel pal. Eee, no, dostała, ale wyrąbane miała. O, ale wstała, ty, patrzcie, wstała i siada znowu. Ale wyrąbane ma. No dobra, to idziemy ciąć, ciąć, idziemy, idziemy warzywka ciąć. Idziemy ciąć warzywka, zobaczymy, co się stanie. Co ja muszę z wami zrobić? Co ja muszę z wami zrobić? No. Ciach. Mamy liście, mamy herbatę. Co, będziemy herbatę robić? Herbatki, babciu? Do zupy mam dodać. I co to, co to zrobi? Nie wiem. Wybuchnie ta zupa? Nie, przecież nikt tam się, nikomu nic nie stanie chyba się, jak trochę, nie wiem, trochę oregano dodam do zupy, nie? To tam się nic nie stanie, no. Przeżyjemy, nie? Masz, babcia, łap jeszcze ketchup, no. Tak, łap ketchup. Jeszcze, o. Ty, a na kamerce nie ma tego ketchupu, widzicie? Leży na jej ramieniu, a tutaj nie ma tego. A to ciekawe. Dobra, gdzie jest zupa? Gdzieś, gdzie, nie powinna być zupa w kuchni przypadkiem? Gdzie indziej może być zupa, nie? Halo? Zupa? Zupka? Zupa gdzieś? Co? Nie w kuchni? To gdzie wy jecie tą zupę? Gdzie ta, gdzie ta randka będzie? Co? Halo? Randka? Gdzieś tam jakaś ten? Zaplutek gdzieś może stoi? Nie wiem, cokolwiek? No dobra, trzeba górę przeszukać, no trudno się mówi, prawda? O, dobra, kolejna pułapka, dobra. Próbujemy, dobra. Olać zupę. Dobra, przeszukam jeszcze, przeszukam. No w kiblu na pewno nie będą jedli zupy. O, w ogóle, dzień dobry, dzień dobry, witam. No, no tutaj w pokoju tortur na pewno też nie. To nie ma szans w ogóle, prawda? No w piwnicy też chyba nie będą jedli, w siłowni też nie. Tutaj ewidentnie też nie. Ty, to gdzie, gdzie to jest? Gdzie, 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 gdzie jest ta zupa, ty? O, wezmę jeszcze jedną pułapkę, dobra. Zasram tam po prostu tyle pułap, pułapek. Nastawię tam tego tyle, <laughs> że babcia już nie wyjdzie stamtąd. O, halo? Ty jeszcze, są gdzieś jeszcze te pułapki, ty? O, hel, o, kolor. Ha, kolor. Dobra, wezmę czerwony.
Nie chciałem tego rzucać. O, dobra. Udało się. Podnieś to. Podnieś. Podnieś. No, dobra. <laughs> Trzeba będzie, trzeba będzie zgadnąć kolor. Pewnie zupy czy coś, nie wiem. Jak to jest jakaś pomidorówka, no to wtedy będzie czerwony, nie? Zielona zupa raczej nie chyba. No chyba, że to mam coś, nie wiem. Te liście jakoś pokolorować bardziej na zielono, nie, no to nie ma sensu, nie? Czerwony na pewno będzie. O, jest jeszcze trzecia. Dobra, słuchajcie. Robimy tutaj. A tu jest zupa, hello. Witam. Dodałem. I co teraz? Muszę znaleźć jakąś łyżkę? Łyżkę muszę znaleźć, serio? No ale nieważne, dobra. Rzucamy trapy. Pierwszy. No może, no to nie, nie jest to idealnie, bym powiedział. O, dobra, idealny jest pierwszy, dobra, bum. Dobra, to idealny, dobra, i trzeci. Jeszcze mogłem czwartego mieć, ty. Wyobraźcie sobie, że miałbym wszystkie cztery. Ale niestety czwarty nie uderzył. I specjalnie jakoś, nie wiem, zawołamy babcię. Może jakoś się uda. Jakimś dzwonkiem czy coś. Dobra, a jeszcze jedna, trzeci? Perfekt, perfekt. Dobra, babciu, zapraszam. Chodź tutaj. Bing, bing, bing. Bing, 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 babciu, chodź. Bing, bing. Bing, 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 bing. Ała, moje uszy. Klucz niebieski, poproszę. Poproszę klucz niebieski. Otworzyć. Otworzyć drzwi. Dzień dobry. Dzwonek działa?
There goes that stupid bell again.
Ding dong, działa, dzwonek działa. Dobra, uwaga. Bum! Pierwszy.
Oh, my foot hurts so bad.
Pierwszy. To do pole minowe się dopiero zaczyna, babciu, nie martw się. Tam ten ketchup leżał, ty, teraz było widać ten ketchup. Ty, wlazła w pułapkę i olała to. Widzicie to? Olała to. Ty, babciu, tu się ostro zacinasz na tej kanapie, widzę. Beka z ciebie trochę. No trochę to zabawne. No cóż, babciu, no trudno, nie chcesz się bawić, no to nie, no to się nie będę z tobą bawić. Czy ty ta łyżka, słuchajcie, myślicie, że będzie gdzieś tutaj w szafkach? Coś muszę do zamieszania tej zupy znaleźć. No na, na chochle na przykład, dobra. Dobra, dobra. To powinno podziałać, dobrze, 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 dobrze. Mamy jakąś wielką łyżkę, no i zmieszałem. Czerwona jest. Yy, no pomidorową robimy, tak? Mam nadzieję przynajmniej. Mam, mam wrażenie, że nie miałem. Aj! O nie! Mam nadzieję, że babcia się nie zbaguje przez to, że będzie szła dalej tutaj. I wpadła wszyscy, wszystkie pułapki zaliczyła.
I will make sure you'll never bother me again.
<laughs> <laughs> Dobra, wszystkie pułapki zaliczone. Poziom na dziesięć na dziesięć. No i babcia, patrzcie, stanęła w miejscu, ty umarła. O, o. O nie, babciu, ty. Co jest dzisiaj z tobą tak? Co ci się stało? Czemu ty taka niemrawa jesteś dzisiaj? Czemu tego tortu nie mogę podnieść? Ty, on jest nie, nienormalny. Babciu, a! Jednak żyjesz, co? Teraz tu żyjesz, tak? No oczywiście, że tak. Oczywiście, że teraz żyjesz. Bum! Zamykam drzwi i uciekam.
Stay out of my house, you little brat!
Nara! Idź tam jeść swoją zupę pomidorową. Powiedzcie, czy to dobre. O! Dobre? Niedobre?
Hmm. Something doesn't seem right here.
<laughs> Dokładnie, to coś. O, dobra, robimy to szybko. Dobra, co musimy zgarnąć? Kosę? Kosa? Uciąć? Rzeczy? Ugh. Kosa? Uciąć rzeczy? Zamieszać? Eee, dodać zielony, a nie czerwony, dobra. Wszystko wiemy. O dziwo, bardzo sprawny ten poziom. A wcale taki łatwy nie jest. No też, no w sumie dwie rzeczy są w kuchni, to tak pół biedy, nie? Nie trzeba daleko chociaż biegać. I wszystko dosyć takie jest, wiecie, logiczne, nie? Zioła na ogródku, nóż i ta łyżka w kuchni, nie? Nie ma na przykład, nie wiem, czegoś głupiego w innym pokoju. O, dobra, jeszcze jedną pułapkę robimy, nie? Nie mogę się oprzeć. Mówiłem, że babcia w tym pokoju siedzi. Bo... O, ty, ale się tak ustawiło idealnie. No i masz, babciu, wchodź. Zapraszam.
I will make sure you'll never bother me again.
Podniosło to? I co, zacięła się tam? Będzie tak stać? Chciała to podnieść, tak? I co? I co, będzie tak stać? Serio teraz tam? Hello, babciu? O! No, no tak, no oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No bo ucinamy zioła, nie, za, nie o nie, bo czekaj, ty jak zacznę ucinać te zioła, to ona mnie chyba złapie.
Stay out of my house, you little brat!
No teraz powinno się udać. Jakbym ucinał te zioła, to ona by mogła do mnie podbiec i mnie... <laughs> I mnie zacząć tutaj łapać za moją szyję. A ja nie chcę być łapany za szyję, nie chcę się dusić, ja lubię oddychać. Dobra, yy, co dalej? A, zupa. A, no tak. A to wszystko tam w środku jest. Na środku, znaczy w poziomie na środku. Co ja mogę z tym zegarem zrobić? Rozwalić go? Mogę go rozwalić? Serio? Serio? Nie, nie mogę nic zrobić. Oszukałem ten zegar. Czy ty, babciu, coś dosłownie przed drzwiami? Nie? Boże, ta pułapka jest, dobra, nie wchodzę tutaj. Bo boję się w ogóle tego dotykać, nie? Dobra, dobra, babci nie ma. A jest na środku. To jest wszystkie rzeczy trzeba na środku robić. Więc trzeba, wiecie, się sprężyć, kiedy jej nie ma, kiedy jest okazja. Dodajemy liście, kurde, herbaty, bo robimy herbacianą zupę. Może być, dobra. Zrobiła się trochę czerwona. I musimy kolor zmienić. A, jakbym tutaj to przeczytał, to jest, żeby <laughs> zmienić kolor zupy do normalny. Więc przydałoby się na to dodać zielony, a nie czerwony jeszcze, nie? To ma sens teraz, to ma sens, jak to przeczytałem.
Ale myślałem, że zielony to trochę bez sensu będzie. O nie, bab... Skąd? Co, gdzie, gdzie, skąd? Skąd? Z dołu, Boże. Jesus, babciu, no dosłownie zawału dostaję, do zrobiłaś mi dzisiaj, naprawdę. Dobra, biegnij tam sobie. Nie można wyskoczyć za barierkę dalej tutaj. O nie, zacząłem się, dobra, dobra. Nie można, nie można, dobra, lecimy. Babci tam sobie biegaj. Ja sobie dodam kolor, dobra. Tylko ty, jak ona mnie goni teraz, to ja zdążę to dodać? Czy ja zdążę to dodać? Szybko, szybko. Szybko, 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 szybko go biegnie. Szybko, szybko, szybciej, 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 szybciej. Dobra, dobra, uciekamy. Jest na naszych plecach. Szybko. O, o, dobra. O, dobra, udało się. Udało się. Udało się, udało się. O, idę spędzić moje ostatnie minuty z drabiną. Ostatnie minuty tutaj będzie z dra- panią drabiną. Idziemy na drabinę. Bum. Bum. Dobra. O, bo, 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 bo. Wspinamy się. Najwyżej jak się da. Dobra. Odkładamy telefon. Rozkładamy fotel. Ła, ła, moje nogi mnie bolą. Kolana mam rozwalone. Ła. Ech. Rozkładamy nogi. Ach, pomimo tego, że bolą. I czekamy. No, no teraz musi się udać, prawda? O. Bum, bum. Dzień dobry, da- witam Radka.
Ooh, I have cooked your favorite soup. Kiss my hand after dinner.
I tylko to, że dodaliśmy te liście jakiejś, kurde, herbatki, to będzie zła zupa już, to bez przesady, nie?
Come in, Francis, my love.
Chyba.
Stupid Francis! How dare you!
Aż takie niedobre te liście było, że chłop dosłownie umarł? Zabiłem dziadka za plucka? Serio? To co to było? Co ona tam hodowała? Jakieś trujące pnącza? Jakieś trujące pnącza? Słuchaj, jak dotarłeś do końca, napisz w komentarzu, że no, widziałem koniec. W tajnym, w tajnym klubie ludzi, co oglądają do końca jestem, w tych paru tam dwudziestu pięciu procentach. A na razie żegnam cię, byczku kochany. Nara! Bum!